Let me be clear about what I'm saying to you.
Pozwól, że wyrażę się jasno.
The goal of your life must not be
Celem twojego życia nie powinno być zdobycie popularności,
a scheme to gain popularity so that you can use it for God.
abyś mógł ją wykorzystać dla Boga.
The goal of your life must be to know God better, that you might serve him more faithfully in whatever arena he opens up for you.
Celem twojego życia musi być lepsze poznanie Boga, abyś mógł Mu wierniej służyć na każdej arenie, jaką dla ciebie otworzy.
That's the goal of your life.
To jest cel twojego życia.
Am I saying that you cannot go and be a lawyer or judge on the Supreme Court?
Czy twierdzę, że nie można zostać prawnikiem lub sędzią w Sądzie Najwyższym?
Absolutely not.
Absolutnie nie. Ale nie podążasz ścieżką, która naraża twoją wiedzę o Bogu, aby się tam dostać.
But you do not pursue a path that compromises your knowledge of God in order to get there. Am I saying that you cannot be a popular musician who writes songs that people out there can appreciate?
Czy mówię, że nie można być popularnym muzykiem, który pisze piosenki, które ludzie mogą doceniać? Nie.
No, but I'm saying you do not compromise your path and your knowledge of God and your pursuit of the knowledge of God in order to get there.
Ale mówię, że nie należy iść na kompromis ze swoją ścieżką, swoją wiedzą o Bogu i swoim dążeniem do wiedzy o Bogu, aby tam dotrzeć.
Am I saying that you can't write books that people will appreciate and that Oprah might hold up someday?
Czy mówię, że nie można pisać książek, które ludzie docenią i które Oprah może kiedyś pochwalić?
No, that's not what I'm saying.
Nie, nie o to mi chodzi.
But what I'm saying to you is enough already of this belief that somehow you have to manipulate and satisfy the world in order to get into a position where God can use you.
Ale mówię ci, że skończ już z tym przekonaniem, iż w jakiś sposób musisz manipulować i zadowalać świat, aby dostać się do pozycji, w której Bóg może cię użyć, ponieważ faktem jest, że Bóg jest większy niż to.
Because the fact of the matter is, God's bigger than that. If you think you need the right credential, your God is not big enough.
Jeśli myślisz, że potrzebujesz stosownego uwierzytelnienia, to twój Bóg